Wdzięczność otwiera serce i przyciąga dobro. Dziś poczuj głęboką wdzięczność za wszystko, co masz i co jest przed Tobą. Powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Jestem wdzięczny za każdy oddech. Wdzięczność wypełnia moje serce radością. Cenię małe i wielkie chwile życia. Każda osoba w moim życiu jest darem. Wdzięczność przynosi spokój i harmonię. Doceniam każdą lekcję i doświadczenie. Każdy dzień daje mi nowe powody do radości. Wdzięczność przyciąga dobro i pozytywne sytuacje. Moje serce jest pełne wdzięczności. Żyję w pełni, doceniając każdy moment. Niechaj wdzięczność rozświetla Twoje relacje. Podziel się tą afirmacją, aby inni również poczuli, poczuli bogactwo życia. Dlaczego Iskra Życia T V nie wprowadziła abonamentu? Bo ufamy w uczciwość widzów i chcemy, by każdy miał dostęp do pozytywnej energii. Wesprzyj nas dowolną kwotą, wpłacając ją na zrzutkę. Link do niej znajdziesz w opisie tego nagrania. Wesprzyj nas, a poczujesz wyjątkowe wyróżnienie wśród ludzi rozwijających świadomość.